Dzień dobry, cześć wszystkim. Z tej strony Jan Zygmuntowski, a to jest kolejny odcinek programu Ekonomia Ludowa w telewizji internetowej wPunkt. Dzisiaj rozmawiamy o materialnych wymiarach niematerialnej infrastruktury. Jest ze mną Joanna Murzyn z Instytutu Ekologii Cyfrowej.
Witaj, Janku, witam wszystkich.
Chciałem, żebyśmy zaczęli od przypomnienia, że dwa tygodnie temu Frances Haugen pokazała takie, taki raport wewnętrzny, ujawniła się jako osoba, która jest sygnalistką. Otóż Facebook od dawna wiedział o tym, jaki wpływ Instagram ma szczególnie na dziewczynki, ale w ogóle na dzieci, o tym, jak wiele z nich, nawet jedna trzecia, czuje się gorzej po wejściu na Instagrama, około dwie trzecie mają z tego powodu negatywne myśli i firma nic z tym nie zrobiła. No do problemów, które wiemy i znamy o gospodarce cyfrowej, czyli monopolizacji, wyniszczania pracowników, poddostawców, przedsiębiorców, okradania użytkowników z prywatności, dochodzą teraz jeszcze uzależnienia. No i, i dziś ty przychodzisz do mnie opowiedzieć o kwestiach ekologicznych.
Kwestie ekologiczne.
O co chodzi z cyfrową ekologią?
Cyfrowa ekologia to jest takie zwrócenie uwagi i poszerzenie trochę świadomości tego właśnie fizycznego wymiaru sieci, który nam wydaje się właśnie taką enigmatyczną chmurą, gdzieś tam zawieszoną w niebie, wrzucamy w nią gigabajty danych, nie mając tak naprawdę świadomości tego, jak duża jest potrzebna do tego moc obliczeniowa, jak, jaka jest, jakie jest zapotrzebowanie na infrastrukturę, żeby te wszystkie dane przetworzyć, przetransferować do nas, no i przede wszystkim przechowywać.
Mhm. To zapytałbym, z czego w takim razie składa się ta chmura?
Chmura to są ten, ten fizyczny wymiar, tak.
Taka ta cyfrowa, o której mówimy, tak od początku do końca, dokładnie.
No to przede wszystkim to są serwery. Serwery, na których przechowywane są nasze dane, a w związku z czym, że funkcjonujemy właśnie w tej takiej kulturze always connected, wszystko musi być od razu, zawsze, szybko, jeszcze jesteśmy przyzwyczajeni jako odbiorcy tych produktów cyfrowych na to, że no nie mamy tej cierpliwości. Jeżeli strona ładuje się chwilę dłużej, to jest duże prawdopodobieństwo, że ją opuścimy. W związku z czym ta infrastruktura jest nadmiarowa.
Mhm.
To znaczy, że wszystko tam jest podwójne. Podwójne jest, właśnie podwójne jest, podwójne są serwery, jest podwójny software, podwójne podłączenie do energii, również do, do sieci. No i jakby da, idąc dalej, jakby konsekwencją jakby tego też jest również fakt, że ta, te wszystkie serwery, one mają ograniczoną jakby swoją użyteczność, tak? Jakby dyski tracą po pewnym czasie swoje właściwości magnetyczne i się po prostu zużywają. W związku z czym ta infrastruktura raz na jakiś czas musi zostać wymieniona.
Co dzieje się ze starymi dyskami?
No właśnie tu są dwa różne że tak powiem, obozy, albo idą na rynek wtórny, gdzieś tam do jakichś, na przykład niektóre organizacje wspierają N G Osy i przekazują im takie stare dyski, no ale w związku z, czym, z tym, że na takich dyskach również przechowywane są dane wrażliwe, podlegane one są procesowi utylizacji.
Mhm.
I tutaj znowu mamy zapotrzebowanie na energię, zużycie wody, no bo jakby cały też, cały też ten proces w ogóle chłodzenia tych serwerów, bo one przez to, że leżą jeden na drugim obok siebie, wzajemnie się od siebie nadgrzewają, w związku z czym e, trzeba je nieustająco chłodzić. No i też to zapotrzebowanie na energię, na utrzymanie tej nadmiarowej infrastruktury jest, jest ogromne. A cały czas, przypominam, Polska w osiemdziesięciu siedmiu procentach węglem stoi, więc
Innymi słowy, mamy serwer, mamy źródło energii, najczęściej węgiel, czyli jest to element tego samego układu. Do tego jeszcze no, coś musi nam dostarczyć w końcu z tej chmury do naszego urządzenia, prawda?
tak, no i w zależności od tego, gdzie ten dane centrum danych jest zlokalizowane, jak teraz jakby wszyscy słuchamy o tych wielkich tutaj podbojach Elona Muska i Starlinka, niektórzy już nawet widziałam, dostali pierwsze zamówienie, można dostać Starlinka u nas w kraju już.
Mhm.
Ale jakby większość tych, większość jakby łączności pochodzi do, po nas, do nas cały czas jakby po, po światło, światłowodach, które są ciągnięte po dnie oceanów i to jest bardzo duża jakby ingerencja właśnie znowu po raz kolejny w środowisko naturalne.
Mhm. Widzę tu dwa wątki. Jeden to ten, że mówisz, że my korzystamy z bardzo dużych zasobów tych serwerów, wrzucamy śmiało, nie mamy świadomości, no ale z drugiej strony moja świadomość chyba nie zmieni wiele w tym, jak zbudowany jest serwer, czy e, jak kładzione są te kable, jak utylizowane jest to wszystko. To jest sprawa indywidualna, czy to jest sprawa firmy? Jakby jaki tu jest, jaka tu jest zależność?
Wiesz co, ja bym to połączyła, szczerze mówiąc. I to jest trochę kwestia tego, że ja jako indywidualny odbiorca, odbiorczyni e, mam e, prawo, a wręcz nawet obowiązek wpływać na, na wywierać presję na danych dostawcach usług, jakby z jakich źródeł energii on korzysta, ewentualnie dobierać sobie dostawcę swoich, nie wiem, swoich produktów cyfrowych, które chce gdzieś przechowywać i dobierać dostawcę, który jest bardziej lokalny, dobierać kogoś, kto jest, działa w ramach tutaj polskiej chmury.
Mhm.
Więc, więc ta, na to bym zwróciła uwagę. Plus tutaj kwestią jest to, że przerażająca jest skala, tak? Bo przez to, że jakby to wszystko nabiera, nabiera, no, skala jest ogromna, tak? Jakby produkujemy, szacuje się, że jako tacy użytkownicy sieci miesięcznie produkujemy tam około trzydziestu pięciu gigabajtów danych, z czego jedno, przy takich uśrednionych obliczeniach, jeden gigabajt danych generuje tam około od dwudziestu trzech do sześćdziesięciu trzech gramów dwutlenku węgla i potrzebuje około dwudziestu centymetrów sześciennych wody na utrzymanie go. Jakby znowu teraz spójrzmy na skalę, pięćdziesiąt osiem procent globalnie osób jest podłączonych do sieci. Więc to jest przerażające, że jakby z racji tego, że ta skala nieustająco rośnie, jakby degradując środowisko naturalne, zmniejsza się też jakiś taki podejście do tego, do jakości w ogóle tego, co my poddajemy tej, temu procesowi digitalizacji. Tak jakby wrzucamy wszystko w chmurę, jakby nie zastanawiamy się nad tym, czy to rzeczywiście tam jest, jest potrzebne.
Mhm.
Na wszystko mamy aplikacje, wszystko jest, wszystko zaczyna być no.
Znaczy, wydaje mi się, że ten wymiar indywidualny, o którym mówisz, jest cenny, ale to jest...
Mhm.
No, ja tu słyszę znowu echo zmian klimatu i tego wyrzuć plastikową słomkę, gdzie wiemy, że plastikowa słomka nie ma żadnego znaczenia. Znaczenie ma wywieranie presji wyłącznie na najbogatszych i na korporacjach i albo doprowadzanie do ich bankructwa, albo natychmiastowe wdrażanie zmian w ich procesach produkcji.
No tak, tylko że tutaj też znowu trochę bym uderzyła do tych zmian indywidualnych na poziomie skali, tak? Jeżeli my odpowiednia liczba osób umówi się na coś i umówi się na to, że na przykład przestajemy dzisiaj wyszukiwać danych w Google, tylko przerzucamy się na DuckDuckGo, która jest wyszukiwarką o zwiększonych standardach, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, czy też wykorzystujemy Ecosję, która ma otwarty model biznesowy i w ramach każdego wyszukiwania gdzieś tam można posadzić sobie drzewo.
Mhm.
Tak jakby to jest kwestia tego, na co się umawiamy i w czym funkcjonujemy, bo cały ten system mimo wszystko jest oparty na nas i na tym, że my zgodziliśmy się w nim uczestniczyć.
Mhm.
Więc nie bagatelizujemy.
To daleką drogę przeszliśmy od luddystów, którzy jednak niszczyli maszyny.
Tak.
<laughs>
<laughs> Ale cały czas jest, no tak, luddyści to jest, to jest bardzo ciekawy wątek, ale cały czas mi się wydaje, że to jest, to jest kwestia takiego trochę lęku, strachu, jeśli mówimy właśnie jakby o tym, o tej, o tej walce w ogóle z, z technologią, też to nie jest może kwestia tego, żeby z nią już walczyć, tylko nauczyć się ją wykorzystywać i nadawać jej trochę inny kierunek.
Mm. Projektować inaczej.
Tak, tak, bo teraz ona jest jednak gdzieś tam w rękach osób, które nastawione są na zysk i wyzysk, nadaje to im jednak jeszcze skali tej chytrości, a jednak w momencie, kiedy technologie rzeczywiście jakby wspierają nas w tym procesie jakby podnoszenia wskaźników dobrobytu, jeżeli mają w swoim, jakby w swoim D N A wbite to, żeby dbać o zasoby naturalne i o środowisko, no to jakby to jest, to jesteśmy uratowani.
Myślę, że jak wymieniasz właśnie zasoby naturalne, środowisko, to ciężko w tym momencie uciec od tego kontekstu globalnego, prawda? Znaczy ci, którzy podejmują decyzje, ci, którzy się boją i ci, którym kradzione są zasoby naturalne, to są zupełnie różne grupy. Jaki to ma rzeczywiście, no tak globalnie wymiar?
Globalnie tutaj warto podnieść wątek minerałów, jakby tego właśnie takiego, bo ja też jak patrzę no w ogóle na, nie chcę tego nazywać problemem, wyzwanie cyfrowej ekologii, no to to jest jednak umiejętność dostrzeżenia właśnie tych tej ogromnej sieci zależności i połączeń, tak? Jakby w momencie, kiedy ja sobie wymieniam trzecią baterię w moim smartfonie, bo e, gdzieś tam oglądam bardzo dużo filmów wysokiej jakości, w związku z czym moja bateria się szybko eksploatuje, gdzieś tam na początku tego łańcucha jest jednak, e, jest, są te dzieci, w dużej mierze cały czas tam są zaangażowane w te procedury dzieci, które wydobywają e, kobalt i inne minerały, które są niezbędne do tego, żeby wyprodukować ten sprzęt.
Mhm.
I to jest też taki trochę... Mm, Kobalt, no i te wszystkie, wszystkie cztery, cztery minerały, które są wskazane jako minerały konfliktu.
Czyli kobalt to... Mhm.
Cyna, złoto. Złoto też jest w ogóle bardzo ciekawym aspektem, tak? Bo teraz się bardzo dużo mówi o tym, że dużo złota jest w zużytej elektronice. A my tak dużo jej produkujemy, no to są pięćdziesiąt trzy miliony ton w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ja już jak mantra to <laughs> cytuję. Z czego tylko siedemnaście procent została poddana jakiejkolwiek przeróbce. To jest w ogóle bardzo ironiczne, bo my mm, tak, wydobywamy złoto, jakby samo tona wydobycia złota chyba jest odpowiedzialna za dwieście, nie chcę teraz jakby za, zakrzywić tych, tych statystyk, ale ogromnie dużo, dużo, du, dużo, <laughs> dużo wody jest potrzebne do tego, kilkaset razy więcej niż jakby sama to, przy tonie wydobycia tony złota.
Dużo.
No i zamiast jakby zastanawiać się nad tym, jak ponownie wrzucić w obieg, jak tutaj właśnie zacząć myśleć o tych założeniach gospodarki zamkniętego obiegu, to my nie ustając jakby eksploatujemy, jeszcze szukamy tych minerałów na dnie oceanu, co już jest dla mnie po prostu kwintesencją jakiejś takiej chciwości i niepohamowania.
Mhm.
Zamiast właśnie z jakąś taką troską i jakimś takim myśleniem przyszłościowym właśnie rozejrzeć się nad tym, co my już mamy, co posiadamy i jak możemy, i co możemy z tym zrobić. Co możemy zrobić z tym, co już, już no, nie umówmy się, nie poszło nam zbyt dobrze.
Mhm. I zamknąć obiegi. Tylko pewnie to nie jest tak atrakcyjne biznesowo jak nowa koncesja, nowe złoże, yy, grzebanie w śmieciach, prawda? Zostawmy to komuś innemu. Yy, czas na przerwę.
Mad Max.
Yy, po przerwie wrócimy, będziemy rozmawiali sobie o tym, yy, jakie jest miejsce też Polski w, te, w tej globalnej wiosce, yy, chmurowej wiosce. Dzięki wielkie.